Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównania Huawei P Smart Z kontra Motorola Moto G osiem z plusem. W G osiem z plusem Snapdragon sześćset sześćdziesiąt pięć, cztery giga pamięci RAM. W przypadku P Smarta Z mamy również cztery giga pamięci RAM i Kirin siedemset dziesięć. Oba telefony wyczyszczone, oba telefony wpięte do tej samej sieci. Sprawdźmy, jak one działają, jak otwieramy aplikację, jak szybko one pozostają w ramie. Więc lecimy, to samo zrobimy w przypadku gier. Pierwsze co? Allegro. No dla P Smarta. AliExpress też P Smart. Ceneo. No podobnie. Galerie. No tu bardziej Motka. H B O Go. Dla Motorola. Ipla. P Smart Z. Jak dojadę kropka P L. No widzicie, bardziej Motorola. Następnie mamy mapy. No, ciężko tu powiedzieć, bo widzieliście, że jedna coś zareagowała, druga nie. Może nie będziemy powtarzać. Player kropka P L, P Smart Z, O L X, P Smart, Pyszne kropka P L, P Smart, Pizza Portal, jak widać, sklepy, bardziej P Smart, Spotify, tak samo, TapTalk, P Smart Z, TripAdvisor, tym razem dla Motorola. Jedziemy dalej. Twitter dla P Smarta, Uber, też bardziej P Smart, Wykop, P Smart i mamy YouTube, tym razem Motka. No, bardziej bym tutaj, jeżeli chodzi o tę kwestię, stawiał na P Smarta niż na, na Motorola. Zobaczmy, co z pamięcią RAM. W obu smartfonach mamy cztery giga pamięci RAMu. Co będzie w ramie? Allegro już widzimy, że nie. AliExpress też restart. Ceneo podobnie. Galerie zrestartowane. H B O Go tu w ramie. Motorola nie. Ipla restarty. Jak dojadę też zrestartowane w obu. Mapy restart, czyli nie w ramie.
Player kropka p l. No tu widzimy, że to samo w obu, czyli źle. Olixy zrestartowane, pyszne kropka p l tu w ramie. No tu gorzej, czyli na razie coś Huawei, mimo że tylko dwie rzeczy w ramie, ale, ale lepiej. Chociaż tu teraz sklep, tu w Huawei niestety nie, Spotify. Jak widzicie, TapTalk. Podobnie TripAdvisor. Zrestartowany w obu smartfonach, Twitter. Także Uber. Restart, wykop. Nic w ramie. No może tu, ale można by tak powiedzieć. No i YouTube. On poza ramem w obu. Jak widzicie, kiepski e, sprawa, jeżeli chodzi o zarządzanie tym ramem. Praktycznie wszystkie aplikacje poza nią, poza nim. No a wydaje mi się, że no, powinno trochę być lepiej, no ale cóż, wiecie, Android lubi pamięć, więc cztery giga na aktualne realia, jakie teraz mamy na ten rok. Wydaje mi się, że już to jest trochę za mało. Dobra, lecimy dalej. E, gry. Wyczyściłem pamięć, sprawdźmy, jak będzie z otwieraniem gier. Kto zrobi to szybciej. No więc startujemy od Asfalta dziewiątki. Czy Motorola, czy może Huawei? Zaraz nam się to okaże. Czekamy. Który szybciej nam ogarnie? Pierwsza jest Motorola. Zdecydowanie szybciej. Na Huawei czekamy. No długo czekamy. Czy będziemy dalej czekać? Dam mu jeszcze chwilę. Nie, to będziemy, przejdziemy do następnej gry. Czekajcie, tutaj jest tędy. No aż dziwne. Dopiero teraz. No. Trochę przepaść. Asfalt osiem. Tu widzimy, że chce coś sobie pobierać. No to więc tak czy siak będzie to bez sensu. Więc ten tytuł ominiemy. Jedziemy dalej. Temple Run dwa. No i tu jakieś powiadomienia. No to będzie pewnie dlatego trochę do tyłu. Ale nie do końca. Mimo powiadomień i tak zrobił to szybciej. Więc widzicie, tu już jesteśmy. Tu musimy chwilę poczekać. No thanks. No i dobra, jedziemy dalej. Subway Surfers. Tym razem Motorola. Dead Trigger dwa.
Dla Huawei'a. Dobra. I jedziemy dalej. Asphalt osiem. Asphalt Extreme, przepraszam. Fakt, że on jeszcze tu grę wtedy pobierał w tle, no ale trzeba brać na to ewentualną poprawkę. Ale tak sobie dawał radę. Więc w grach już taka różnica wielka nie jest. Ale też znowu Huawei. Dobra. I Unkilled. Co będzie w przypadku tego tytułu? Znowu P Smart. I P U B G. No ale trzeba przyznać, że mimo jednej wpadki, to tak czy siak P Smart Z też tutaj, jeżeli chodzi o gry, wypada moim zdaniem lepiej. Zobaczmy jeszcze w przypadku Unkilled, czy tak będzie, czy też nie. No ale widać, że ten Kirin siedemset dziesięć kontra Snapdragon sześćset sześćdziesiąt pięć, no daje troszeczkę bardziej radę. Dobra, tu widzimy, że coś pobiera, a w jednym i w drugim, więc nawet nie przerwamy tego. Zobaczymy, jak one sobie to ogarną. Aha, no i widzicie, tak czy siak jeden ten ogarnął to szybciej, ale skoro kazał nam się zrestartować, to jeszcze raz to zrobimy. No i co tam nam z tego wyjdzie? Jestem ciekawy. Czy dalej P Smart, czy może jednak odwrotnie? Gdzieś już słyszymy dźwięk. Tak, P Smart. No czyli tutaj wypada nam to praktycznie podobnie. Znaczy, znaczy się podobnie w takim sensie, że no, nawet i w P U B G też P Smarcik działa lepiej. Zobaczmy jeszcze, co pozostało nam w pamięci RAM. Czy wszystkie gry będą w ramie, czy też nie. No to widzimy Asphalt tutaj już poza, tutaj tak samo. Następnie mamy Asphalt osiem zrestartowane w obu smartfonach. Niestety. Temple Run dwa. Też restarty aplikacji. Subway Surfers. Podobnie. Dead Trigger dwa. Tu w ramie. Po smarcie niestety nie. Asphalt Extreme. Restart tu w ramie, czyli tu motka trochę lepiej. I coś mamy dalej? Dalej mamy Unkilled tu w Motorola w ramie.
W, w P Smarcie nie i mamy P U B G w obu w ramie. No więc jeżeli chodzi o zarządzanie ramem odnośnie gier, no to tutaj Motorola według mnie lepiej sobie poradziła. No ale patrząc na to całe porównanie i prędkość działania, ja bym tutaj bardziej stawiał na P Smarta. Fakt, to jeszcze Huawei, który ma usługi Google'a, więc jak najbardziej jeszcze, że tak powiem, na tak. Więc odnośnie tych dwóch smartfonów takie ma zdanie. Odnośnie P Smarta Z od Huawei, jak i również Motorola Moto G osiem z plusem macie playlistę, możecie zobaczyć porównania z innymi smartfonami. Macie jakieś pytania, oczywiście pytajcie, na dole linki do społeczności, profil na Patronite. No i cóż, na dzisiaj tyle. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!